Co robić, kiedy wszystko się wali, a ja nie mam siły? Są takie momenty, kiedy wszystko się sypie. Plany się rozsypują, relacje pękają, twoja codzienność jakby ktoś ją wyłączył jednym ruchem. A ty leżysz w środku tego chaosu i nie masz siły. Nie na działanie, nie na myślenie, czasem nawet nie na oddychanie. I pytasz siebie, dlaczego akurat teraz? Czemu znowu? Czy coś ze mną jest nie tak? Ale prawda jest taka, to nie ty się psujesz. To życie mówi ci, coś jest nie w równowadze. I już dłużej nie da się tego ignorować. Kryzys to nie kara, to sygnał, że coś wewnątrz ciebie jest przemęczone, przeciążone, przemilczane. Być może od lat żyjesz na autopilocie, w spełnianiu oczekiwań, w byciu ogarniętą, dzielną, wystarczającą i ciało albo życie w końcu mówi stop. Czasem kryzys pojawia się, bo brakuje ci kontaktu z sobą, na przykład brak siódemek. Zbyt długo żyjesz cudzym życiem, nadmiar dwójek i szóstek. Rozeszłaś się ze swoim celem, robisz jedno, a dusza woła o coś zupełnie innego. To nie przypadek, to wezwanie. Nie do tego, by się pozbierać i znów działać, ale do tego, by w końcu usłyszeć siebie. Kiedy wszystko się wali, to znaczy, że coś nowego chce się zbudować, ale na innych fundamentach, bardziej twoich, bardziej prawdziwych, bardziej spokojnych. I właśnie wtedy warto spojrzeć na swój potencjał, na to, z czym przyszłaś, co cię wspiera, a co osłabia, bo może masz w sobie siłę, ale ulokowałeś ją nie tam, gdzie trzeba. Może masz ogromne serce, ale dajesz je wszystkim oprócz siebie. Może masz intuicję, ale ją zagłuszyłaś, zagłuszyłeś racjonalnością i powinnościami. Harmonizacja w takim momencie to nie ratunek z zewnątrz, to powrót do równowagi od środka. To ułożenie własnych energii tak, by wreszcie przestały cię rozdzierać. Jeśli czujesz, że już nie masz siły, To nie znaczy, że jesteś słaba. To znaczy, że za długo niosłaś lub niosłeś coś, co nie było twoje. Napisz, sprawdzę Twój układ energetyczny i pokażę Ci, jak możesz zacząć wracać do siebie. Nie musisz od razu wstawać, wystarczy, że zdecydujesz się nie zostać w tym miejscu na zawsze.